Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, doskonale wiecie, że teraz w Brawl Stars mamy złoty tydzień. No i dzisiaj w moim sklepie pojawiły się naprawdę super okazje. A wiadomo, jestem dziewczyną, więc tam, gdzie są wyprzedaże, promocje w sklepach, tam jestem i ja. I dzisiaj też jestem. I w moim sklepie pojawiła się przekozacka oferta, w której, uwaga, w cenie jednego megaboxa, czyli 23,99, mamy w ofercie aż 3 megaboxy, 80 gemów i 700 monet. Także no, ja nie mogę odpuścić takiej okazji. Koniecznie muszę kupić tą ofertę. Zobaczymy, co ciekawego z tych megaboxów wypadnie. Oprócz tego mam jeszcze inne super fajne rzeczy, także za chwilę Wam je pokażę. Ale zanim do tego przejdziemy, to tak jak co odcinek muszę ogłosić konkurs na Megaboxa. Jeżeli chcecie wziąć udział, wygrać Megaboxa, to jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować mój kanał, ponieważ cały czas lecimy po 400 tysięcy subskrypcji, a na 400 tysięcy subskrypcji na pewno będzie jakiś super specjal. No i w komentarzu napisać biorę udział w konkursie. Także mam nadzieję, że teraz już wszyscy wzięli udział, a teraz przejdźmy do mojego sklepu. Ok, moi drodzy, jesteśmy już w moim sklepie i spójrzcie, jak pięknie się on dzisiaj prezentuje. Mamy ofertę Złotego Tygodnia za 23,99, o której przed chwilą mówiłam. Oferta jest jednorazowa, na pewno ją dzisiaj kupimy. No i mamy tutaj jeszcze ofertę specjalną, w której mamy 1000 razy podwajacz żetonów za 29 gemów. Oprócz tego mega skrzynka za 60 gemów, gadżet do max za 1000 monet i ja jestem z tego powodu bardzo zadowolona, ponieważ ja mam 18 tysięcy monet do wydania i nie wiem, naprawdę nie wiem, kiedy ja to wydam, ponieważ ja nie mam na co tego wydawać, więc na pewno sobie dzisiaj kupimy gadżet do max i kupimy sobie kolejny gadżet do Penny, detonator kieszonkowy. Ale oczywiście pierwsze co, to kupujemy ofertę. Trzymajcie kciuki, żeby wypadło coś super. No ja najbardziej na świecie chciałabym, żeby wypadł Star Power albo gadżet do Kiełka, ponieważ niedawno Kiełka ulepszyłam na poziom 9, więc fajnie by było dostać do niego jakiś gadżecik. Tym bardziej, że to jest nowa postać. Trzymajcie kciuki, lecimy z pierwszą ofertą. Ok, słuchajcie, mamy 80 klejnotów, 700 monet i uwaga, pierwszy megabox. Wow, mamy coś! Świeci się, widzicie to? Jeden przedmiot nam się świeci, pierwszy megabox i już nam się coś trafiło. Fantastycznie. 478 monet, które oczywiście totalnie nie są mi potrzebne, ale okej, niech będzie. I uwaga, Star Power do Jackie, wow! Nie, no to jest niemożliwe. To jest jakiś najbardziej szczęśliwy megabox. Otrzymując obrażenia, Jackie wali na odlew. Co? <laughs> Jackie wali na odlew, zmieniając 15% własnych obrażeń w glebołamaczowy kontratak.
Co? Co? W ogóle nie rozumiem. To jest, w ogóle ten Star Power nazywa się kontrukruszenie. <laughs> Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ja otrzymując obrażenia, Jackie wali na odlew, zmieniając 15% własnych obrażeń w glebołamaczowy kontratak. Nie no, jestem mega ciekawa tego Star Powera i koniecznie musimy go dzisiaj przetestować, bo nie mam pojęcia, na czym on będzie polegał. Jestem bardzo ciekawa. Zobaczymy. Okej, uwaga, drugi megabox i mamy 656 monet, no i 6 klejnotów. Fajnie, że chociaż klejnociki dostaliśmy. I ostatni megabox, uwaga! No i tutaj też niestety nic. 532 monety. Wow! 20 klejnotów z megaboxa? Co jest? Nie no, to jest niemożliwe. Jeszcze nigdy nie dostałam 20 klejnotów z Megaboxa. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy wy kiedykolwiek dostaliście taką ilość klejnotów, bo to jest aż dziwne. Przecież to jest 1/3 ceny Megaboxa, znaczy po przecenie w sumie. 1/4, okej. Zwróciło nam się 25%. Mega dziwne. <laughs> Naprawdę opłacało się dzisiaj kupić tą ofertę. Myślę, że ta oferta była na tyle dobra, że już nie musimy wydawać tych kolejnych 60 gemów, żeby kupować kolejnego megaboxa, bo wątpię, że coś ciekawego z niego wypadnie, a i tak dzisiaj mamy bardzo dużo rzeczy do przetestowania. Pierwszy to jest Star Power do Jackie. Teraz kupujemy gadżet do Max. Już patrzymy, kupujemy i to jest zmieniacz fazy. Max szarżuje naprzód, zyskując w tym czasie odporność na wszelkie obrażenia. Okej, to jest ciekawe. I kolejny gadżet, tym razem gadżet do Penny i jest to detonator kieszonkowy. Penny wysadza swoją armatę, potężny wybuch kruszy ściany i zadaje 1500 obrażeń przeciwnikom w pobliżu. To jest super gadżet, ja na niego czekałam, więc już się nie mogę doczekać, aż go przetestuję, chociaż nie wiem, czy na dzisiejszą mapę te postacie Max i Penny będą ok. Jackie myślę, że na pewno będzie super. No zobaczymy. Myślę, że ostatnią rzeczą, którą kupimy w dzisiejszym sklepie jeszcze będzie podwajacz żetonów, ponieważ żetony zawsze się przydadzą. Później odblokowujemy sobie małe skrzyneczki. Z małych skrzyneczek wiadomo, zawsze może wypaść nowy zadymiarz, więc super. No to myślę, że to koniec dzisiejszych zakupów, a teraz idziemy cieszyć się gadżetami i star powerami, które dzisiaj odblokowaliśmy. Jak widzicie, ja do Jackie mam już komplet, ponieważ mam już drugi star power. Ja wiem, dlaczego ja totalnie nie wiem, o co chodzi, ponieważ ten star power niedawno został dodany. To jest nowy star power, więc fajnie, że tak szybko udało nam się go odblokować. Oczywiście wybieramy go. Mamy jeszcze gadżecik do Jackie. Gadżecik polega na tym, że Jackie dostaje ładunek energii i porusza się o 30% szybciej przez 3 sekundy. Ja już dawno ten gadżet testowałam, jestem z niego bardzo zadowolona, więc przybieramy ten gadżet, ten Star Power i lecimy zagrać gierkę. Mamy dzisiaj mapę Wzburzona Pieczara. Myślę, że tutaj Jessie może się nadać na tą mapę, chociaż w sumie nie wiem, czy jak... Wow, 4 skrzynki! Czy wy to widzicie?
4 skrzyneczki. Pamiętajcie, że musimy przetestować nasz nowy Star Power. Zabrała mi 3 Power Cubesy. Okej, nice, udało się. Lecimy po tą Pam. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie ją pokonać, chociaż ona teraz ma już swoje działko. Dobra, zejdę sobie po tą skrzyneczkę na dole, tylko mam nadzieję, że nikt mi z krzaków nie wyskoczy. Okej, nice. Ja muszę rozkminić, na czym polega ten Star Power, bo nadal nie mam pojęcia. Okej, idzie Jessie. Boże, Jessie, dlaczego ja na Shelly zawsze mówię Jessie? Nie no, to jest już po prostu tradycja. To jest już tradycja, przyznajcie. Dobra. Może jak użyję Ultimate Ataku chyba, to wtedy dowiem się, na czym polega ten nasz nowy Star Power. Dobra, schowam się na chwilę za murek. A nie, czekajcie, jak ja dostaję obrażenia, to wtedy coś się dzieje. <gasps> Widzieliście to? To wtedy jak ja dostaję obrażenie, to ja zadaję dodatkowy atak. O to tu chodzi. Wow. Dobra, to czekajcie. Podejdźmy do kogoś na blisko. Zostało 4 zadymiarzy. Dobra, zabiliśmy Szelkę, nice! Mamy 7 cubów. O nie, te działko tutaj tej Penny będzie nam mocno tu przeszkadzać niestety. Ale spokojnie, spokojnie. Kurczę. Dobra, mam ultimate attack, więc... Nie! Gadżet miałam włączyć, a nie ultimate attack. Dobra, udało mi się zabić tego Spike'a. Uuu! Idzie po mnie Penny. Rozwalam jej działko, nice! Dobra, unikam jej strzałów. Podjeżdżam. Woohoo! No, powiem wam szczerze, że na tą mapę z tym gadżetem i z tym Star Powerem mega gra się Jessie i mega się sprawdza. Także, no, jestem zadowolona z dzisiejszego zakupu i fajnie, że udało mi się akurat dzisiaj odblokować ten Star Power. Spójrzcie, że do Max również mam już komplecik, ponieważ mam 2 Star Powery, super doładowanie oraz kanonada w biegu. No i dzisiaj odblokowaliśmy jeszcze gadżecik. Max szarżuje naprzód, zyskując w tym czasie odporność na wszelkie obrażenia. Okej, i ubieramy swój nowy gadżet i lecimy. Dobra, słuchajcie, ja już się zaczynam powoli bać tej gierki, ponieważ no, ja Max bardzo rzadko gram. Max też raczej się na tą mapę średnio nadaje, więc będzie ciężko, ale może z tym Star Powerem i z tym gadżecikiem będzie troszeczkę lepiej niż zwykle. Mam taką nadzieję. Star Power polega na tym, że właśnie, o, zobaczcie, biegniemy i bardzo szybko nam się przeładowuje amunicja, także to jest super. No i gadżecik, wiadomo, to jest taka szarża coś jak u Bulla, że dzięki niej możemy sobie polecieć do przodu, uciec przeciwnikowi i nie dostać przy tym. Przerzucił nas Bull, widzieliście to? Przerzucił nas przez ramię. Nie Bull, tylko El Primo. Dobra, zabiliśmy tego El Primo.
I nie dostajemy przy tym gadżeciku, jak go używamy, żadnych obrażeń, także to jest też super. Dobra, zostało 7 zadymiarzy, ja mam 3 power cubesy, więc już jest git. Już jest git. Fajnie było, jakbym jeszcze próbowała gadżecik. To już by w ogóle było git. Dobra, spróbujmy. Wow! Czy wy to widzicie? Dostajemy jeszcze taką osłonkę. Właśnie to jest to, dzięki czemu nie dostajemy żadnych obrażeń. To jest super, naprawdę. Fajnie to wygląda. Dobra, tutaj czai się na nas Daryl, okej, Daryl padł. Bull tu jest w krzakach. Poszedł już sobie, uciekł stąd. Na pewno się mnie boi. Na 100%. 6 zadymiarzy w grze. Tutaj już się zrobiło troszeczkę przejrzyście. Nie ma, wiecie, całej mapy w krzakach, tylko tutaj już te bomby wszystko rozkruszyły. Dobra, ten Spike padnie czy nie padnie? Wypadałoby. No, ej, czemu on nie dostał, no? Wow, dobra, 3 zadymiarzy! Okej. Teraz musimy się skupić. Patrzcie, ten Bull w ogóle kręci się, on chce się ze mną teamować. Ja się nie chcę z tobą teamować. Bull. Ja chcę wygrać gierkę. Ja chcę pokazać widzom, że ja potrafię na tej mapie Max wygrać gierkę. Dobra, on będzie czekał, aż mapa się zmniejszy, więc jest troszeczkę źle. Bo jak już będzie na blisko ze mną, no to bez problemu mnie zabije, a tego bym nie chciała niestety. Będziemy musieli włączyć wtedy gadżet. Dobra, dobra. No i niestety się nie udało wygrać. Nie no wiadomo, że na tej mapie z Bullem się nie ma szans. Bull to jest w ogóle najlepsza postać na tą mapę. No i niestety Max sobie nie poradziła z tym Bullem. Może jakbym go mocniej poobijała wcześniej na ten średni dystans, jak było jeszcze troszeczkę więcej miejsca, to może udałoby mi się wygrać, ale niestety nie miałam na tyle odwagi. No ale myślę, że ten gadżecik i ten Star Power to fajne combo i może na inną mapę sprawdziłoby się dużo lepiej. Ja jestem zadowolona. I tutaj mamy, moi drodzy, trzeci komplet. Zrobiliśmy dzisiaj 3 komplety na moim odcinku. Do Jackie, do Max i teraz do Penny. Zobaczcie, że mam 2 Star Powery, kule armatnie z działka Penny wzniecają ogień. To jest to, co ja bardzo lubię. I gdy działko Penny zostaje zniszczone, w stronę pobliskich wrogów trafia ostatnia seria 4 bomb. To też jest bardzo fajny Star Power, ale bardziej lubię te kule ognia. No i nowy gadżecik, detonator kieszonkowy. Penny wysadza swoją armatę. Okej. No to co? Czas przetestować nasz nowy gadżet. Chociaż w sumie nie wiem, czy na tej mapie się będzie dało, ale spróbujmy. Do tej pory najlepiej grało mi się Jackie. Zobaczymy, może Penny ją przebije, chociaż wątpię. Mamy tutaj Szelkę. Idziemy, bo ona chyba tam ma skrzyneczkę. Tak jest. Ma skrzyneczkę.
Ajajaj, na górze jest ból. Ciężko będzie tutaj grać Penny, bo wiecie, no Penny ma jednak daleki zasięg. Penny trzeba też celować. Wow, dwa razy dostała ode mnie ta szelka, ale sztos. Przede wszystkim muszę nabić sobie ulta, żeby później móc wysadzić i sprawdzić swój gadżet i wysadzić tą swoją armatkę, bo na tym ten nasz gadżecik polega, więc fajnie by było. Dobra, idę na górę zobaczyć, czy zostało już 5 zadymiarzy, serio? 5 zadymiarzy, na czym ja mam to przetestować? Tutaj nie ma żadnych power cubesów, nigdzie już nie ma żadnych power cubesów. Jezuniu. Dobra. Idziemy na żywioł, nie mamy żadnych cube'ów, jesteśmy biedni. Tam są dwie skrzynki, ja muszę po nie pójść. Pam. Okej, ta Pam po mnie przyjdzie. Tak czuję. Nawet jeszcze nie zdążyłam nabić żadnego ulta, no Pam, daj mi nabić ulta. Wow! I wysadzamy armatkę? No nie, serio, ta armatka nie trafiła w żadnego z przeciwników? O co tu chodzi? Wow! Dostał ode mnie El Primo. Ja bym chciała nabić ulta sobie. On będzie wymijał moje strzały teraz. Armatka, wysadzamy, ale... <laughs> Czy wy to widzieliście? Dostał! Dostał! Nie dam się, nie dam się, nie dam się, nie dam się. No i niestety przegrałam. Ale widzieliście, jak go odepchnęłam? Kupiłam sobie czas z tym gadżetem. Kupiłam sobie czas, bo wysadzamy, stawiamy armatkę, wysadzamy ją, odpychamy przeciwnika i wtedy mamy czas uciec. No a jak atakuje nas El Primo, to to jest mega przydatne, to bo wiadomo, El Primo bardzo mocno atakuje na blisko, także sztos, no mega mi się to podobało. Tylko raz zdążyliśmy odepchnąć przeciwnika tymi bombami, ale wydaje mi się, że idealnie Wam to pokazałam. A na dzisiaj to by było na tyle z tego odcinka. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podobało, czy chcecie więcej takich zakupowych odcinków. Mi się bardzo podobało. Zgarnęłam dwa gadżety i jeden Star Power, także naprawdę się opłacało. Ja na dzisiaj się już z Wami żegnam. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby wziąć udział w konkursie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!